Różnica czwarta. Aktywa i pasywa.
In 1997, when I released Rich Dad, Poor Dad, that book caused a bit of an upset because I said, your house is not an asset.
Kiedy w 1997 roku wydałem książkę Bogaty Ojciec, Biedny Ojciec, wywołała ona zamieszanie, bo napisałem, że dom nie stanowi naszych aktywów.
So in today's world, if you want to be rich, you have to know the difference between assets versus liabilities.
Jeśli chcesz być naprawdę bogaty, musisz odróżniać aktywa od pasywów.
One of the reasons so many people are struggling financially today is simply because they're calling their liabilities assets, such as your house is not an asset, your car is not an asset, things like that.
Wielu ludzi ma dziś problemy finansowe m.in. dlatego, że swoje pasywa zalicza do aktywów. Ani twój dom, ani samochód to nie są aktywa.
So very simply, when I was a young boy, my rich dad taught me, he says, you have to understand a financial statement.
Już kiedy byłem chłopcem, bogaty ojciec zaczął mi tłumaczyć, co to jest zestawienie finansowe, takie jak to.
So this is an income statement.
A to jest zestawienie bilansowe, oczywiście w maksymalnym uproszczeniu.
This is a balance sheet. Now, this is overly simplified. He says, what creates something to be an asset is very simply assets cash flow money into your pocket.
Wytłumaczył mi, że aktywa, najprościej mówiąc, wkładają pieniądze do twojej kieszeni,
And a liability takes money from your pocket.
a pasywa wyjmują ci pieniądze z kieszeni.
So for most people, their house is not assets or liabilities, because every month it takes money to live in that house.
Dlatego najczęściej dom nie należy do aktywów, tylko do pasywów, bo mieszkanie w nim kosztuje co miesiąc pewną kwotę.
Even those that say, well, I don't have any debt on my house, I paid it off.
Nawet jeśli ktoś mówi, ale ja już spłaciłem dom, nie mam hipoteki.
Look, you still have insurance, you still have upkeep, you still have maintenance.
Tak, ale płacisz za ubezpieczenie, utrzymanie domu.
So let me explain this. I'm not saying don't buy a house or don't buy this and all this.
Ja wcale nie mówię, żeby nie kupować domu czy innych rzeczy.
I said, if this is a house, and I rent the house out, and every month it's putting money in my pocket more than my expenses, then that house is an asset.
Ale jeśli tu mam dom, który wynajmuję i co miesiąc ten dom wkłada mi do kieszeni więcej niż mnie kosztuje, to wtedy stanowi aktywa.
Now that very same house, if it goes unrented or somebody trashes it or whatever they do, that very same house can be a liability.
Ten sam dom, jeśli nie jest wynajmowany albo został przez kogoś zniszczony, to pasywa.
So a house can be an asset or a liability depending upon the most important word in business.
Dom może stanowić aktywa albo pasywa. Wszystko zależy od tego najważniejszego pojęcia, jakim jest przepływ pieniężny.
It's called cash flow. Again, if cash flows into your pocket, it's an asset.
Jeszcze raz, jeśli pieniądze wpływają ci do kieszeni, masz aktywa. Jeśli wypływają, masz pasywa.
If cash flows out, it's a liability. Think of it this way.
Albo inaczej, gdybyś dziś przestał pracować, ile pieniędzy płynęłoby do ciebie?
If you stop working today, how much cash keeps flowing in? That's from assets.
Jeśli tylko wypływają, to znaczy, że masz wyłącznie pasywa.
And if cash keeps flowing out, that's a liability. So I'm not saying don't buy a house.
Nie mówię nie kupuj domu, ale nie uważaj pasywów za aktywa.
I'm just saying don't call a liability an asset.
To właśnie wyróżnia firmę Rich Dad.
And that's what makes Rich Dad Company different.